Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Słuchajcie, jeżeli szukasz taniego, dobrego wideodomofonu, nie ma jednoznacznej marki, która byłaby najlepsza, ale u nas na stronie znajdziesz taki właśnie oto model, który możesz sobie zobaczyć i samemu podłączyć go, co jest ważne. Nie jest to skomplikowane, zresztą pod tym filmem wrzucę poradnik, jak należy w ogóle uruchomić taki system. Jego zalety są proste. Jest tani, jest cyfrowy, mamy tutaj możliwość sterowania tym wszystkim przez telefon, mamy otwieranie za pomocą breloków. Jedyny minus jest taki, że po prostu jest to urządzenie robione komercyjnie, czyli na dużą skalę. Tutaj liczy się ilość, a nie jakość. Ale jeżeli jesteś klientem niewymagającym, a potrzebujesz urządzenia prostego, to w tej cenie nie znajdziesz nic lepszego. A jeżeli szukasz czegoś konkretniejszego, jeżeli jest to marka bardziej z wyższych lotów, to pamiętaj o tym, że logując się do nas na sklepie, zobaczysz, ile możesz zyskać. Nie na wszystkie produkty, nie na wszystkich producentów, ale na tych, których mamy tutaj z dobrą współpracę, możesz to kupić w zdecydowanie niższej cenie niż jest dostępny w sieci. Ale tak powiedziałem, nie wszystko. Dlatego warto zalogować się i sprawdzić, co możesz zyskać. A jeżeli sam nie wiesz, czego szukasz, zawsze możesz do nas napisać, pomogę Ci dobrać ten sprzęt, podeślę link, zrobię wycenę i sam zobaczysz, co możesz tutaj dostać.